Wydawnictwo Skarpa Warszawska przedstawia Ian Fleming, Casino Royale. Przełożył Tomasz Konatkowski. Czyta Filip Kosior dla Pique Voice Audiobooki. 1. Tajny agent. O 3:00 nad ranem zapach, dym i pot kasyna przyprawiają człowieka o mdłości. Trawiąca duszę gorączka wywołana graniem o wysokie stawki, mieszanka chciwości, lęku i nerwowego napięcia staje się w końcu nieznośna. Zmysły budzą się i buntują przeciwko temu, co się dzieje. James Bond nagle zdał sobie sprawę, że jest zmęczony. Wiedział, kiedy jego ciało albo umysł mają dość i zawsze potrafił odpowiednio zareagować. Dzięki temu unikał znużenia i otępienia, często prowadzących do pomyłek. Dyskretnie odsunął się od ruletki, której do tej pory poświęcał uwagę. Przystanął na moment przy wysokiej, mosiężnej barierce otaczającej główny stół w reprezentacyjnej sali kasyna. Le Chiffre nadal grał, a do tego najwyraźniej wciąż wygrywał. Przed nim piętrzyła się bezładna sterta prostokątnych, centkowanych żetonów o nominale 100 000 franków. Z kolei pod osłoną grubego lewego ramienia mężczyzny spoczywał niewielki stos dużych żółtych żetonów, z których każdy miał wartość 500 000 franków. Bond przyglądał się przez chwilę intrygującemu, budzącemu respekt profilowi tego człowieka. Potem wzruszył ramionami, żeby nieco rozluźnić napięcie i odszedł od stołu. Barierka wokół kasy sięga mniej więcej do podbródka klienta. Kasjer, zwykle po prostu niski rangą urzędnik bankowy, siedzi na stołku i grzebie w stosach banknotów i żetonów ułożonych na półkach według wartości. Znajdują się one na wysokości krocza stojącej osoby za barierką ochronną. Kasjer ma na wyposażeniu pałkę i rewolwer, a próba przesadzenia poręczy, zabrania części pieniędzy, przeskoczenia z powrotem na drugą stronę i ucieczki z budynku przez szereg drzwi i korytarzy jest skazana na niepowodzenie. Do tego kasjerzy na ogół pracują tu w parach. Bond rozmyślał o tym, gdy odbierał plik banknotów o nominale 100 000 franków i kolejne pliki banknotów dziesięciotysięcznych. Jednocześnie wyobrażał sobie przebieg jutrzejszego przedpołudniowego spotkania zarządu kasyna. Pan Le Chiffre wygrał 2 miliony, grając tak jak do tej pory. Panna Fairchild wygrała milion w ciągu godziny, a potem opuściła kasyno. Była opanowana, 3 razy wygrała banko przeciwko panu Le Chiffre'owi. Wicehrabia de Villorin wygrał 1 200 000 w ruletkę. Stawiał maksymalne kwoty na pierwszy i trzeci tuzin. Dopisywało mu szczęście.
Pan Bond, Anglik, w ciągu 2 dni zwiększył swoją wygraną do okrągłych 3 milionów. Stosował system progresywny, stawiając na czerwony przy stole numer 5. Duclos, kierownik sali, może podać więcej szczegółów. Wydaje mi się, że pan Bond jest człowiekiem wytrwałym i obstawia maksymalne stawki. Sprzyja mu szczęście, a przy tym zachowuje zimną krew. Wieczorne zyski z Chemin de Fer wyniosły X, z Bakarata Y, a z ruletki Z. Przy stole de Boule znów mieliśmy mało gości, więc inwestycja nam się jeszcze nie zwróciła. Dziękuję panu, panie Xavier. Dziękuję, panie dyrektorze. W każdym razie mniej więcej tak to będzie wyglądało, pomyślał Bond, gdy przechodził przez wahadłowe drzwi głównej sali. Skinął głową ubranemu w wieczorowy strój znudzonemu mężczyźnie, do którego zadań należało blokowanie wyjścia i wejścia za pomocą elektrycznego przycisku uruchamianego nogą w razie jakichś kłopotów. Potem członkowie zarządu zapiszą w księgach bilans dnia i rozejdą się do domów i restauracji, żeby zjeść obiad. Bond nie był osobiście zainteresowany obrabowaniem kasyna. Jedynie rozważał taką możliwość. Doszedł do wniosku, że do akcji potrzebnych by było 10 doświadczonych ludzi, którzy na pewno musieliby zabić jednego albo dwóch pracowników. Prawdopodobnie we Francji nie udałoby się znaleźć aż tylu gotowych na wszystko zabójców. Ani w żadnym innym kraju, nawiasem mówiąc. Dał 1000 franków szatniarzowi i gdy schodził po schodach kasyna, nabrał przekonania, że Le Chiffre w żadnym wypadku nie zdecyduje się na tak nieodpowiedzialny krok. Przestał zatem roztrząsać tę ewentualność i skupił uwagę na wrażeniach odbieranych przez ciało. Wyczuwał suchy, drażniący żwir pod podeszwami wieczorowych butów, nieprzyjemny cierpki posmak w ustach i plamy potu pod pachami. Miał wrażenie, że oczy wychodzą mu z orbit. Twarz mu stężała, miał zatkane zatoki i nos. Odetchnął słodkim nocnym powietrzem i skoncentrował się, chcąc wyostrzyć zmysły. Wyszedł ze swojego pokoju przed kolacją i teraz zamierzał sprawdzić, czy ktoś tam nie myszkował podczas jego nieobecności. Przeciąwszy szeroki bulwar, dotarł przez ogród do hotelu Splendide. Uśmiechnął się do recepcjonisty, który wręczył mu klucz do pokoju numer 45 na pierwszym piętrze. Odebrał również depeszę. Nadano ją na Jamajce, a jej treść była następująca. Kingstonia. Blond Splendid, Royal Lezo, Sen. Inferior, produkcja hawańskich cygar. Wszystkie fabryki na Kubie w 1915. 10 milionów, powtarzam, 10 milionów. Stop. Mam nadzieję, że o tę wartość chodziło. Pozdrawiam. Da Silva. Oznaczało to, że 10 milionów franków jest już w drodze. To była odpowiedź na wiadomość z prośbą o dodatkowe środki wysłaną przez Bonda po południu do centrali w Londynie za pośrednictwem paryskiego biura.
Paryż nawiązał kontakt z Londynem, gdzie Clement, szef wydziału Bonda, porozmawiał z M, który na pewno uśmiechnął się cierpko i polecił maklerowi załatwić sprawę w Ministerstwie Skarbu. Bond pracował kiedyś na Jamajce, więc w trakcie misji w Royal odgrywał rolę bardzo majętnego klienta firmy Caffery, głównego przedsiębiorstwa importowo-eksportowego działającego w tym kraju. Dostawał zatem dyspozycję z Kingston od pewnego małomównego człowieka, który był szefem działu fotoreporterskiego w redakcji Daily Gleanera, bardzo znanego karaibskiego dziennika. Ten gość z Gleanera, niejaki Fawcett, pracował wcześniej jako księgowy w jednej z największych firm z Kajmanów zajmujących się połowem żółwi morskich. Kiedy wybuchła wojna, razem z innymi mieszkańcami wysp zaciągnął się na ochotnika do armii i po jakimś czasie znalazł się w biurze oficera finansowego w niewielkiej placówce wywiadu marynarki wojennej na Malcie. Po zakończeniu wojny, kiedy miał wracać na Kajmany, do czego się specjalnie nie palił, zwróciła na niego uwagę sekcja tajnej służby wywiadowczej odpowiedzialna za region Karaibów. Odbył wyczerpujące szkolenie w zakresie fotografii, a także innych dziedzin, a potem, za cichym przyzwoleniem pewnego wpływowego człowieka z Jamajki, trafił do redakcji Gleanera. Zajmował się wybieraniem fotografii przesyłanych przez największe światowe agencje, takie jak Keystone, Wide World, Universal, INP czy Reuter Photo. A raz na jakiś czas przez telefon otrzymywał zwięzłe instrukcje od człowieka, którego nigdy nie miał okazji poznać. Chodziło o wykonanie pewnych prostych operacji wymagających absolutnej dyskrecji, szybkości i dokładności. Za świadczenie takich nieregularnych usług płacono mu 20 funtów miesięcznie, a pieniądze na jego konto w Royal Bank of Canada przelewał fikcyjny kuzyn rzekomo mieszkający w Anglii. Obecne zadanie Fawcetta polegało na natychmiastowym, według pełnej taryfy, przesyłaniu Bondowi tekstów wiadomości, które przekazywał mu telefonicznie jego anonimowy kontakt. Nieznajomy twierdził, że żadna z informacji nie powinna wzbudzić podejrzeń miejscowej poczty. Fawcett nie był w każdym razie zdziwiony, kiedy się okazało, że nagle został lokalnym korespondentem instytucji o nazwie Maritime Press and Photo Agency, dysponującej oddziałami we Francji i Anglii. W związku z czym podwyższono mu miesięczne wynagrodzenie o 10 funtów. Czuł się bezpieczny i doceniany. Miał nadzieję, że kiedyś otrzyma medal Imperium Brytyjskiego, a do tego zdołał wpłacić pierwszą ratę za Morrisa Minora. Nabył również upragniony zielony daszek na czoło, dzięki któremu mógł wzmocnić swoją pozycję w redakcji. Bond przypomniał sobie parę szczegółów związanych z nadaniem tej depeszy. Przywykł już do takiego nieoczywistego nadzoru i nawet mu to odpowiadało. Uważał, że znalazł się w dość uprzywilejowanej sytuacji, ponieważ mógł sobie pozwolić na godzinę lub dwie opóźnienia w kontaktach z M.
Domyślał się, że zapewne to założenie jest błędne i że prawdopodobnie w Royal Le Zoo działa także inny agent, który składa meldunki niezależnie od niego. Jednak dzięki temu mógł choć przez chwilę ulegać złudzeniu, że złowrogi gmach stojący na obrzeżach Regent's Park znajduje się nieco dalej niż w odległości 150 mil po drugiej stronie kanału La Manche. A on nie jest ustawicznie obserwowany i poddawany ocenie przez kilku ludzi o chłodnych umysłach, którzy kierują całym tym cyrkiem. Podobnie jak Fawcett, obywatel Kajmanów zamieszkały w Kingston, który wiedział, że gdyby kupił swojego Morrisa Minora za gotówkę, a nie podpisywał umowy zakupu na raty, ktoś w Londynie prawdopodobnie zostałby o tym poinformowany i chciałby wiedzieć, skąd pochodzą pieniądze. Bond przeczytał dwukrotnie treść depeszy. Potem wyrwał z bloku leżącego na blacie blankiet telegramu, po co zostawiać im kopię, i napisał wielkimi literami. Dzięki za informację, powinno wystarczyć. Bond. Podał odpowiedź recepcjoniście i schował do kieszeni depeszę podpisaną nazwiskiem Da Silva. Ludzie, dla których pracował ten człowiek, o ile dla kogoś pracował, mogli przekupić kogoś z tutejszego urzędu pocztowego i zdobyć kopię wiadomości, chyba że recepcjonista zdążył już sam otworzyć kopertę nad parą albo odczytać do góry nogami tekst na kartce trzymanej przez Bonda. Wziął klucz, pożegnał się i skierował ku schodom, pokręciwszy przecząco głową oczekującemu windziarzowi. Zdawał sobie sprawę, że odgłos nadjeżdżającej windy to niezły sygnał ostrzegawczy. Wprawdzie nie spodziewał się niczyjej obecności na pierwszym piętrze, wolał jednak zachować ostrożność. Cicho wspinając się na palcach, doszedł do wniosku, że w odpowiedzi wysyłanej do M przez Jamajkę okazał zbyt wielką pewność siebie. Jako hazardzista wiedział, że nie należy podejmować ryzyka, jeśli dysponuje się zbyt małym kapitałem. Zresztą M zapewne i tak nie przyznałby mu dodatkowych funduszy. Wzruszywszy ramionami, u szczytu schodów skręcił w korytarz i miękkim krokiem zbliżył się do drzwi swojego pokoju. Bond doskonale wiedział, gdzie znajduje się włącznik. Wystarczył jeden płynny ruch i stał na progu w otwartych na oścież drzwiach, przy zapalonym świetle z pistoletem w dłoni. Bezpieczne, puste pomieszczenie zdawało się patrzeć na niego z pewną ironią. Zignorował uchylone drzwi łazienki i zamknąwszy zamek na klucz, włączył lampki przy łóżku i nad lustrem, a potem rzucił pistolet na kanapę stojącą pod oknem. Następnie schylił się i uważnie przyjrzał wetkniętemu do szuflady biurka ciemnemu włosowi. Znajdował się dokładnie w miejscu, w którym Bond go pozostawił przed pójściem na kolację. Później obejrzał delikatne ślady talku po wewnętrznej stronie porcelanowego uchwytu szafy na ubrania. Wydawały się nienaruszone. Wszedł do łazienki i podniósłszy pokrywę rezerwuaru sprawdził, czy poziom wody znajduje się na wysokości drobnej rysy na miedzianym zaworze. Kiedy się tym zajmował, kiedy kontrolował te wszystkie drobne zabezpieczenia przeciwwłamaniowe, wcale nie miał wrażenia, że robi coś absurdalnego albo żenującego. W końcu był tajnym agentem, który zdołał przeżyć jedynie dzięki umiejętności dostrzegania istotnych w tym fachu drobiazgów.
Rutynowe środki ostrożności były dla niego równie naturalne jak dla nurka głębinowego, pilota oblatywacza i w ogóle każdego, kto wykonywał niebezpieczną pracę. Zadowolony, że nikt nie przeszukiwał pokoju podczas jego wizyty w kasynie, Bond się rozebrał i wziął zimny prysznic. Potem zapalił 70. już tego dnia papierosa i zasiadł przy biurku, kładąc na blacie gruby plik pieniędzy przeznaczony na obstawianie oraz wygranych przy stołach. Zapisał kilka liczb w niewielkim notesie. W ciągu 2 dni udało mu się wygrać dokładnie 3 miliony franków. W Londynie otrzymał 10 milionów, poprosił centralę o kolejne 10. Uwzględniając dodatkowe fundusze, które wkrótce miały dotrzeć do tutejszego oddziału Crédit Lyonnais, jego kapitał obrotowy wynosił zatem 23 miliony franków, czyli mniej więcej 23 tysiące funtów. Przez kilka chwil Bond siedział w bezruchu, patrząc przez okno na ciemną powierzchnię morza. Wsadziwszy banknoty pod poduszkę leżącą na elegancko zdobionym pojedynczym łóżku, umył zęby, zgasił światło i z ulgą spoczął w szorstkiej francuskiej pościeli. Przez 10 minut leżał na lewym boku, rozmyślając o wydarzeniach dzisiejszego dnia. W końcu się odwrócił, a jego umysł podążył ku krainie snu. Zdążył jeszcze wsunąć pod poduszkę prawą dłoń i położyć ją przy rękojeści rewolweru Colt Police Positive Caliber 38 z odpiłowaną lufą. Potem zasnął, a gdy zgasł ciepły i pogodny blask jego oczu, rysy przeobraziły się w milczącą maskę. Ironiczną, brutalną i zimną. 2. Dossier dla M. 2 tygodnie wcześniej sekcja S Tajnej Służby Wywiadowczej przesłała M, który wówczas sprawował funkcję dyrektora tej agencji rządu Wielkiej Brytanii i który zresztą sprawuje ją nadal, notatkę o następującej treści. Do M. Od dyrektora sekcji S. Temat: projekt eliminacji Monsieur Le Chiffre, alias Cyfra, Herr Numer, Herr Cyfer itp. Jednego z głównych agentów przeciwnika we Francji oraz nieoficjalnego sponsora Syndicat des Ouvriers d'Alsace, kontrolowanego przez komunistów związku zawodowego działającego w Alzacji w sektorach przemysłu ciężkiego i transportu, stanowiącego według naszej wiedzy istotny element piątej kolumny w przypadku wybuchu wojny z czerwonymi. Dokumentacja. Życiorys Le Chiffre'a, przygotowany przez szefa archiwum, został dołączony do niniejszej notatki jako załącznik A. Ponadto w załączniku B informacja na temat organizacji Smiersz. Od pewnego czasu podejrzewamy, że Le Chiffre wpadł w poważne tarapaty. Niemal pod każdym względem należy go uznać za wzorcowego agenta ZSRR. Jednak jego piętą achillesową są odpychające skłonności fizyczne i nawyki, które staramy się od czasu do czasu wykorzystać.
Jedna z jego kochanek, osoba pochodzenia euroazjatyckiego, agentka numer 1860, kontrolowana przez sekcję F, miała niedawno okazję uzyskać bliższe informacje na temat jego spraw prywatnych. Mówiąc w skrócie, wydaje się, że Le Chiffre jest na krawędzi katastrofy finansowej. 1860 zauważyła pewne oznaki tej sytuacji. Chodzi o kilka dyskretnych transakcji sprzedaży biżuterii, pozbycie się willi w Antibes i ogólną tendencję do mniejszego szastania pieniędzmi, co zawsze było cechą charakterystyczną trybu życia Le Chiffre'a. Z pomocą naszych przyjaciół z Deuxième Bureau, z którymi wspólnie pracujemy nad tą sprawą, przeprowadziliśmy bardziej szczegółowe dochodzenie, a w jego wyniku udało się ujawnić pewną interesującą historię. W styczniu 1946 roku Le Chiffre przejął kontrolę nad siecią domów publicznych, znaną pod nazwą Cordon Jaune i działającą w Normandii oraz Bretanii. Był na tyle niemądry, że wykorzystał do tego celu około 50 milionów franków powierzonych mu przez sekcję trzecią z Leningradu i przeznaczonych na finansowanie SODA, czyli wspomnianego wcześniej związku zawodowego. W normalnych warunkach Cordon Jaune okazałby się znakomitą inwestycją. Możliwe nawet, że Le Chiffre rzeczywiście kierował się w większym stopniu pragnieniem zwiększenia funduszy związkowych, a nie nabicia sobie kieszeni dzięki spekulacjom prowadzonym ze środków pracodawcy. Niezależnie od motywacji, bez wątpienia mógł znaleźć wiele ciekawszych przedsięwzięć niż prostytucja, gdyby nie korciły go efekty uboczne w postaci nieograniczonego dostępu do kobiet na potrzeby prywatne. Los ukarał go niesamowicie szybko. Zaledwie 3 miesiące później, 13 kwietnia we Francji została przyjęta ustawa numer 46 685, zatytułowana Loi tendant à la fermeture des maisons de tolérance et au renforcement de la lutte contre le proxénétisme. Kiedy M dotarł do tego zdania, westchnął ciężko i nacisnął przełącznik interkomu. Szef sekcji S? Tak, proszę pana. Co do cholery oznacza to słowo? Przeliterował francuski wyraz. Stręczycielstwo, proszę pana. Nie jesteśmy w szkole językowej Berlitza, mój drogi. Jeśli chce się pan popisywać znajomością zagranicznych łamańców, niech pan będzie łaskaw dodać objaśnienie. A najlepiej niech pan pisze po angielsku. Bardzo pana przepraszam. M puścił przełącznik i wrócił do lektury notatki. Ustawa znana powszechnie pod nazwą La Loi Marthe Richard nakazywała zamknięcie wszystkich przybytków uciech oraz zabraniała sprzedaży książek i filmów pornograficznych. Niemal z dnia na dzień doprowadziła do upadku przedsiębiorstwo Le Chiffre'a, który stanął w obliczu poważnego niedoboru w kasie związku. W akcie desperacji przekształcił domy publiczne w działające na granicy prawa Maison de Passe, w których można było organizować potajemne schadzki. Nie zrezygnował również z prowadzenia kilku podziemnych Cinéma Bleu. Jednak te zmiany w żadnym razie nie były w stanie pokryć kosztów działalności, a wszelkie próby sprzedaży inwestycji, nawet przy założeniu wysokich strat, zakończyły się kompletnym fiaskiem.
Tymczasem policja obyczajowa wpadła na trop Le Chiffre'a i wkrótce co najmniej 20 należących do niego lokali zostało zamkniętych. Funkcjonariuszy oczywiście ten człowiek interesował jedynie jako właściciel dużej sieci burdeli. Nawiasem mówiąc, dopiero wówczas, gdy zapytaliśmy o jego finanse, Deuxième Bureau dotarło do odrębnej kartoteki prowadzonej przez kolegów z policji. Zdaliśmy sobie sprawę, podobnie jak nasi francuscy przyjaciele, z wagi tej sytuacji. Dlatego w ciągu ostatnich miesięcy policja przeprowadziła prawdziwą serię nalotów na przybytki Cordon Jaune, w rezultacie czego z pierwotnej inwestycji Le Chiffre'a nie zostało już nic, a każde rutynowe dochodzenie ujawni niedobór w wysokości około 50 milionów franków na koncie związku zawodowego, którego jest skarbnikiem i kasjerem. Na razie nie wydaje się, żeby coś wzbudziło podejrzenia Leningradu. Jednak możliwe, na nieszczęście dla Le Chiffre'a, że Smiersz coś zwietrzył. W zeszłym tygodniu ceniony informator sekcji P przekazał wiadomość, że wyższy rangą funkcjonariusz tego skutecznego sowieckiego organu represji wyruszył z Warszawy do Strasburga z przystankiem we wschodnim sektorze Berlina. Nie uzyskaliśmy potwierdzenia tej informacji ani od Deuxième Bureau, ani od przedstawicieli władz w Strasburgu, którzy są rzetelnymi i wiarygodnymi ludźmi. Nie mamy również żadnych sygnałów z tamtejszej siedziby Le Chiffre'a, gdzie pracuje nasz podwójny agent. Oprócz agentki 1860. Gdyby Le Chiffre wiedział, że jest ścigany albo że Smiersz ma wobec niego choćby cień podejrzeń, musiałby albo popełnić samobójstwo, albo podjąć próbę ucieczki. Jednak wziąwszy pod uwagę jego obecne plany, trzeba przyjąć, że chociaż działa w desperacji, to nie zdaje sobie jeszcze sprawy, że jego życie znalazło się w niebezpieczeństwie. Właśnie z powodu tych dość spektakularnych planów uznaliśmy, że należy przeprowadzić kontroperację. Wprawdzie niekonwencjonalną i ryzykowną, mimo to z pełnym przekonaniem przedstawiamy jej propozycję na końcu niniejszej notatki. Krótko mówiąc, naszym zdaniem Le Chiffre zamierza pójść w ślady wielu innych malwersantów i wyrównać braki w kasie za pomocą hazardu. Granie na giełdzie nie przyniosłoby szybkich zysków, podobnie jak nielegalny handel narkotykami i trudno dostępnymi lekarstwami, takimi jak aureomycyna, streptomycyna czy kortyzon. Na żadnym torze wyścigów konnych nie zaakceptowano by stawek, jakie ten człowiek musi ryzykować, więc w wypadku wygranej prawdopodobnie nie zobaczyłby pieniędzy, tylko został zamordowany. Wiemy w każdym razie, że zabrał ostatnie 25 milionów franków ze skarbca związku i wynajął na tydzień niewielką willę w okolicach Royal-les-Eaux na północ od Dieppe. Ma przyjechać za 2 tygodnie, licząc od jutra. Należy się spodziewać, że Casino Royale będzie tego lata miejscem gry o najwyższe stawki w Europie. Chcąc zwabić najbogatszych klientów kasyn Deauville i Le Tucot, Société de Bons de Mer de Royal wydzierżawiło bakarata i dwa największe stoły do Chemin de Fer syndykatowi Mahometa Alego, grupie działających na emigracji egipskich bankowców i biznesmenów, którzy podobno mają dostęp do pewnych funduszy rodziny królewskiej i którzy od wielu lat próbują odebrać Zografosowi i jego greckim wspólnikom część zysków pochodzących z monopolu na prowadzenie najbardziej dochodowych rozgrywek bakarata we Francji.
Dzięki dyskretnej reklamie udało się skłonić sporą liczbę największych graczy ze Stanów Zjednoczonych i Europy do zarezerwowania miejsc przy stołach w Royal w sezonie letnim. Wydaje się zatem, że ten nieco staroświecki kurort ma szansę odzyskać odrobinę dawnej świetności z czasów wiktoriańskich. Tak czy inaczej, jesteśmy przekonani, że to właśnie tam Le Chiffre podejmie 15 czerwca lub w następnych dniach próbę wygrania w bakarata 50 milionów franków przy kapitale obrotowym w wysokości 25 milionów, a przy okazji uratowania swojego życia. Proponowana kontroperacja. W interesie naszego kraju oraz innych państw Paktu Północnoatlantyckiego zdecydowanie leży ośmieszenie i wyeliminowanie tego sowieckiego agenta, a także doprowadzenie do bankructwa i skompromitowanie jego komunistycznej organizacji. Istotne jest również osłabienie przekonań i rozbicie jedności tej potencjalnej piątej kolumny przeciwnika, liczącej 50 tysięcy ludzi i zdolnej w czasie wojny kontrolować rozległy sektor północnego pogranicza Francji. Uda się to wszystko osiągnąć, jeśli Le Chiffre zostanie pokonany przy stole w kasynie. Uwaga, zabójstwo jest bezsensownym pomysłem. Leningrad natychmiast zatuszowałby defraudację i zrobił z niego męczennika. Dlatego rekomendujemy przekazanie niezbędnych środków najlepszemu hazardziście, z którego usług może skorzystać wywiad, z zadaniem pokonania tego człowieka w rozgrywce. Z operacją wiąże się oczywiście duże ryzyko, zaś prawdopodobieństwo utraty środków z budżetu tajnych służb jest wysokie. Jednak podejmowano już działania, często w sprawach mniejszej wagi, w których w grę wchodziły duże kwoty, a szanse powodzenia były mniejsze. W przypadku niekorzystnej decyzji jedynym rozwiązaniem byłoby przekazanie zgromadzonych informacji i zaleceń przedstawicielom Deuxième Bureau lub naszym amerykańskim kolegom z Centralnej Agencji Wywiadowczej w Waszyngtonie. Obie wspomniane organizacje bez wątpienia z radością zajmą się realizacją przedstawionego planu. Podpisano S. Załącznika. Nazwisko Le Chiffre. Aliasy. Warianty słów cyfra lub liczba w różnych językach. Na przykład Herzifer. Pochodzenie nieznane. Po raz pierwszy zarejestrowany w czerwcu 1945 roku jako wysiedleniec. Jedna z osób umieszczonych w obozie dla DPS-ów w Dachau w amerykańskiej strefie okupacyjnej. Podobno cierpiał na amnezję i paraliż strun głosowych. Oba schorzenia symulowane? Niemotę udało się zlikwidować w trakcie leczenia, jednak pacjent nadal utrzymywał, że jest dotknięty całkowitym zanikiem pamięci. Zachował tylko wspomnienia o związkach z Alzacją i Lotaryngią oraz Strasburgiem, dokąd został przeniesiony we wrześniu 1945 roku z paszportem bezpieczeństwa numer 304596. Przyjął nazwisko Le Chiffre, skoro jestem tylko ciągiem cyfr w paszporcie. Brak imion. Wiek około 45 lat. Rysopis. Wzrost 5 stóp i 8 cali, waga 252 funty. Bardzo blada cera. Włosy rudobrązowe, obcięte na jeża. Oczy ciemnobrązowego koloru, białka widoczne dookoła obu tęczówek. Niewielkie, dość kobiece usta, sztuczne zęby bardzo wysokiej jakości, uszy małe z dużymi płatkami, co sugerowałoby domieszkę żydowskiej krwi.
Dłonie małe, wypielęgnowane, ale owłosione. Niewielkie stopy. Jeśli chodzi o pochodzenie rasowe i etniczne, obiekt prawdopodobnie stanowi mieszaninę typu śródziemnomorskiego i odmiany pruskiej albo polskiej. Ubiera się elegancko i bardzo starannie. Zwykle w ciemne garnitury z dwurzędową marynarką. Pali nałogowo kaporale, używając cygarniczki z filtrem. Regularnie korzysta z inhalatora benzedryny. Mówi spokojnym, cichym głosem. Płynnie posługuje się francuskim i angielskim, dobrze zna niemiecki. Ślady akcentu marsylskiego. Uśmiecha się rzadko, nie śmieje się w ogóle. Hobby. Nawyki zwykle kosztowne, lecz dyskretne. Duży apetyt seksualny. Sadomasochista. Doświadczony kierowca sportowych samochodów. Znakomicie posługuje się bronią strzelecką i innymi narzędziami do walki wręcz, między innymi nożami. Nosi przy sobie 3 żyletki marki Eversharp, we wstążce kapelusza, w obcasie lewego buta i w papierośnicy. Znajomość księgowości i matematyki. Świetny gracz. Zawsze towarzyszy mu dwóch uzbrojonych elegancko ubranych ochroniarzy. Jeden Francuz i jeden Niemiec. Dostępne są szczegółowe informacje na ich temat. Komentarz. Niezwykle operatywny, niebezpieczny agent Związku Radzieckiego, kontrolowany przez sekcję trzecią z Leningradu za pośrednictwem Paryża. Podpisano archiwista. Załącznik B. Temat Smiersz. Źródła. Archiwa własne oraz skąpe informacje udostępnione przez Deuxième Bureau i CIA. Nazwa Smiersz stanowi połączenie dwóch rosyjskich słów. Smierć szpianom, co oznacza śmierć szpiegom. W hierarchii służb znajduje się powyżej MWD, dawniej NKWD, i uważa się, że osobiście kieruje nim Beria. Centrala Leningrad z ekspozyturą w Moskwie. Zadaniem Smierszu jest eliminowanie wszystkich przejawów zdrady i braku lojalności w różnych jednostkach sowieckich służb wywiadowczych i tajnej policji zarówno w kraju, jak i za granicą. To najpotężniejsza i budząca największą grozę instytucja w ZSRR. Powszechnie panuje opinia, że jak dotąd każda z realizowanych przez nią misji odwetowych zakończyła się sukcesem. Uważa się również, że to Smiersz odpowiada za zamordowanie Trockiego w Meksyku 22 sierpnia 1940 roku. Możliwe, że zawdzięcza swoją sławę właśnie tej udanej próbie zabójstwa, którego wcześniej nie zdołały dokonać inne osoby i organizacje nasłane przez Rosjan. Po raz kolejny Smiersz pojawia się na scenie po napaści Hitlera na Związek Radziecki. W 1941 roku organizacja została znacznie rozbudowana w celu zwalczania zdrajców i podwójnych agentów podczas odwrotu wojsk sowieckich. W tym czasie odgrywała rolę oddziału egzekucyjnego NKWD. Charakter jej obecnej misji nie został wyraźnie zdefiniowany.
Po wojnie sam Smiersz również dotknęła gruntowna czystka i uważa się, że obecnie pracuje dla niego jedynie kilkuset agentów podzielonych na 5 sekcji. Wydział pierwszy zajmuje się kontrwywiadem w sowieckich instytucjach w kraju i za granicą. Wydział drugi działalność operacyjna, w tym wykonywanie wyroków. Wydział trzeci administracja i finanse. Wydział czwarty praca dochodzeniowa i działania prawne. Kadry. Wydział piąty Wydział karny, jednostka odpowiedzialna za wydanie ostatecznego wyroku na poszczególne ofiary. Od zakończenia wojny w nasze ręce trafił tylko jeden agent Smierszu, niejaki Gojczew vel Garrad Jones. 7 sierpnia 1948 roku w Hyde Parku zastrzelił Peczorę, lekarza zatrudnionego w ambasadzie Jugosławii. Popełnił samobójstwo podczas przesłuchania, połykając guzik od płaszcza wypełniony cyjankiem potasu. Zdradził jedynie, że pracuje dla Smierszu, z czego był zresztą niezmiernie dumny. Uważamy, że następujący brytyjscy podwójni agenci zostali zlikwidowani przez Smiersz. Donovan, Hartrop Vane, Elizabeth Dumont, Ventor, Mace, Savarin. Szczegóły patrz Kostnica, sekcja Q. Wnioski. Należy podjąć wszelkie starania w celu zdobycia wiedzy na temat tej niezwykle groźnej organizacji oraz wyeliminować jej agentów.